Wiesz, o co chodzi?
Wiem, o co chodzi.
Coś takiego jest, no Voice Kids się inaczej prowadzi, inaczej się prowadzi pytanie na śniadanie, więc, więc no tak.
Ida jest we wszystkim najlepsza.
Nie jestem, we, ja jestem, wiesz, że ja jestem najgorszym, największym krytykiem własnej osoby.
Radzi sobie dobrze.
Ja nie mogę się, ja nie mogę siebie oglądać, taka jestem, ale tak miałam od dziecka i wydaje mi się, że to jest też taka część mnie i często właśnie ktoś mi mówi: Ida, no nie możesz taka być, nie, nie możesz taka być, yy, bo trzeba się...
Nie, nie możesz tego robić. A czujesz się ulubienicą prezesa Kurskiego? Bo tak często się o tobie pisze, ale tak już w dwóch zdaniach, bo tak jakby musimy schodzić z wizji, Darkowi się kończy taśma.
Aha. A, wiesz co, nie wiem, to chyba trzeba by było zapytać pana prezesa.
Ale czy ty się czujesz? Bo tak jakby, czy ciebie to dotyka, że tak jesteś nazywana i czy to odczuwasz, że dostajesz wszystkie programy?
Nie, nie, wręcz odwrotnie. Dziękuję, jestem bardzo, bardzo mi miło, że ktoś tak w ogóle o mnie powie, ale myślę, że ulubienica to jest słowo, które jest e, takie trochę jakieś takie lekkie i dziwne.
Hmm? Tak jak ta tancerka.
E, bo ja tak naprawdę parę razy w życiu tylko w takich bardzo oficjalnych sytuacjach poznałam pra- pana prezesa, więc e, no nie wiem, tak <laughs> dziwne to jest dla mnie troszeczkę.
A masz tak, że niektórzy traktują cię negatywnie, bo dostajesz programy i robisz karierę w T V P, czy to raczej jest tak przyjaźnie?
Wiesz co, z reguły spotykam się z bardzo miłymi e, rzeczami, tak ogólnie.
Ale mówię już o samej grupie, z którą pracujesz.
Znaczy jestem świadoma tego, że, że tak jest, że często e, ludzie takie rzeczy mówią.
A zazdroszczą?
Mi nigdy wprost niczego ktoś tak nie powiedział, więc mogę mówić, mówić o czymś, co gdzieś tam słyszałam od kogoś.
Hmm?
Ale wiesz co, wydaje mi się, że ja jestem po prostu niezwykle dumna, że robimy e, moim zdaniem najlepszą telewizję.